Czytam książki. Witajcie, moi drodzy, w czytaniu książek. Mam dziś w ręku książkę, którą przeczytam z wielką przyjemnością, ponieważ jest to książka napisana przez moją przyjaciółkę Joasię Pilatowicz, znaną wam wszystkim. Mam w ręku dzisiaj tom drugi Śniącej, z której przeczytam fragmenty wybrane tak naprawdę poprzez moją intuicję. A więc czytam. Już piątek. Pocieszała się, spiesząc rano na tramwaj. Znów spóźniła się do pracy, co ostatnio przytrafiało się jej coraz częściej. Szła rozmyślając, że jej optymizm już dawno niczym pociąg wykoleił się. To ten pociąg, co dalej nie pojedzie, mówiła do siebie ponuro, na szczęście w myślach. Miała tak śliczny sen, ale budzik, ten ohydny mechanizm, co budzi do życia, przerwał jej coś, co było zdecydowanie bardziej interesujące niż bycie niewolnikiem na kolejne godziny. Siedziała w biurze, kiedy zadzwoniła pierwsza klientka w sprawie wróżenia z kart. Kobieta znalazła ogłoszenie, które Bernardyn dał do gazety, a Jasmine zdążyła już o tym zapomnieć. Kobieta była Polką i chciała natychmiast umówić się na spotkanie. Dopiero teraz do Jasmine dotarło, że nie bardzo miała gdzie się spotkać na te karty. Pozostawała opcja jakichś mniej uczęszczanych kafejek. Spotkały się zatem w nadmorskim Scheveningen w kafejce przy plaży. Nie przeszkadzano im. Kelnerzy, młodzi studenci rzadko interesowali się klientem na tyle, by co chwila sprawdzać samopoczucie gościa. Kobieta sprawiała wrażenie mocno poddenerwowanej swoją sytuacją. Usiadły i wkrótce Jasmine rozpoczęła sesję. Miała wrażenie, że zrobiła co mogła, odpowiadając i interpretując karty najlepiej jak potrafiła. Zdążyła wrócić do domu, kiedy klientka zadzwoniła niespodziewanie i domagając się natychmiastowej dalszej pomocy.
Jasmine spojrzała na zegarek. Nie minęły nawet trzy godziny od wróżby. Jej komórka pokazywała również mnóstwo wiadomości tekstowych od tej osoby. Jasne było, że karty nie powiedziały jej tego, co chciała usłyszeć, wnioskowała Jasmine. Albo, co gorsza, była to jedna z tych osób, które, jak jej się zdarzało w Polsce, dzwoniły nagle czasem w środku nocy, po to, by zadać jej w panice jedno pytanie. To pytanie zazwyczaj dotyczyło mężczyzny, bo częściej zdarzało się to kobietom. W tym wypadku będzie musiała ograniczyć karty, bo po prostu nie będzie umiała pomóc, nie wspominając też o tym, że po prostu będzie chciała spać i nie może sobie na coś takiego pozwolić, bo musi wstawać do pracy. Bursztyn. Powiedz jej, żeby założyła bursztyn, domagał się Dżin, siedząc przy Sarze pochłoniętej pracą nad transferem informacji z przeszłości w sny Jasmine. Jednocześnie oglądała życie młodej dziewczyny w przyszłości. Miała wrażenie, że musi się pospieszyć z tą swoją pomocą sobie samej. Zwyczajnie nie nadąża za historią, która się wydarzyła i która miała się wydarzyć. Jej własne życie zostało zawieszone w imię życia w przyszłości. To tylko tak na razie, dopóki nie upora się z tą sytuacją, tłumaczyła sobie. Swoją drogą, co za paradoks. Źle ustawiliśmy lustra, powiedziała. To z lewej musi być najbardziej po prawej, a reszta o jedno w lewo. Przenosimy w powietrzu, ale nie przerywajmy oglądania. Tylko ostrożnie. Nikt z obecnych do końca nie wiedział, o co jej chodzi, ale pomagali. Sara zasiadła po środku, a arcykapłan z Orionem i Dżinem po lewej stronie, tam, gdzie oglądali przeszłość. Dżin jednak wstał po chwili, zdecydowawszy, że już się naoglądał co nieco z historii, a zresztą zapamiętał już wiele sam. Może nie z najstarszej historii, ta zawsze była fascynująca, ale teraz domyśla się, co będzie dalej. Zdecydowanie bardziej ciekaw był przyszłości. Będzie zerkał na oba lustra i tak oglądając zarazem losy Jasmine. To środkowe lustro łączyło ich z przyszłością. Sara nadal nie zdradziła, do czego służy jej ostatnia magiczna tafla. Teraz znajdująca się najbardziej po prawej stronie siedzących. Rozdział osiemnasty. Chwila spokoju.
Nastąpił dzień. Dzień, którego się nie spodziewała. Słoneczny w swej wymowie i bardzo upalny. To była sobota. Jasmine delektowała się spokojem i poczuciem wolności, jaką trudno było jej sobie wyobrazić w Polsce. Nikt nie marudził jej nad uchem, że wolałby iść w inną stronę niż ona. Nikt nie miał pretensji, kiedy nagle wychodziła ze sklepu w tempie ekspresowym, bo uznała, że jest zmęczona tłumem. No i oczywiście nikomu, absolutnie nikomu nie musiała się z niczego tłumaczyć, udowadniać, przekonywać. Była wolna. To cudowne uczucie dawało radość i towarzyszyło jej podczas spaceru nad morze. Szła ulicą, która prowadziła prosto na plażę, a była długa na tyle, by dać poczucie, że jest się w nadmorskim miasteczku, gdzie jest i rynek, i kościół, jak na bajkowe wioski przystało. Z jakiegoś niewyjaśnionego powodu czuła, że cieszy ją każdy krok, widok i ludzie. Kilka bransoletek dźwięczało na jej ręku, kiedy tak szła, nigdzie się nie spiesząc. Odgłos stukających o siebie kamieni na ręku wprawiał ją w dobry nastrój. Czasami do szczęścia niewiele trzeba, pomyślała, nie zagłębiając się zbytnio, skąd bransoletki kojarzą jej się z dobrym samopoczuciem. Gdyby teraz wyciągnęła taki wniosek, być może nosiłaby je częściej. Sielanka spokoju nie trwała długo, ba, nawet nie trwała cały dzień. Tak jak chwila wytchnienia przyszła niespodziewanie, tak teraz tradycyjne myśli zaatakowały ponownie bez powodu i z zaskoczenia. Obserwowała zatem szaleństwo swojego własnego umysłu ze wszystkimi lękami i obawami. Ilu artystów przez to przechodziło? Jedni dali radę, innych życie pochłonęło. Cokolwiek to oznaczało, ale tak, gdzieś słyszała to słowo. Pochłonęło. Groza przejmowała ją na jej własne życzenie. Najczarniejsze, najczarniejsze myśli. A myśli jak czarny, brudny wodospad płynęły dalej. W Polsce marazm, tu demolka, wnioskowała. Tam byłam w apatii, a tu jestem na granicy przeżycia. Wybór należy do mnie. Co ja mam robić? Poczuła się bezbronna i bez perspektyw na przyszłość. Nie było gdzie uciec, no i gdzie można schronić się od własnego lęku. Dzwoniący telefon był teraz jak wybawienie, chociaż chwilowe. To jednak warto było się go uczepić, pomyślała, zanim odebrała.
Rozdział dziewiętnasty. Głód bliskości. Bernardyn wrócił z wakacji i natychmiast skontaktował się z Jasmine. Mile połechtało to jej ego, a może dawało złudną nadzieję, że jest dla niego ważna. Pocieszała się, że mężczyzna po pobycie ze swoją dziewczyną w prawdopodobnie pięknym, słonecznym i ciepłym miejscu zaraz po powrocie kontaktuje się najpierw z nią. Zatem może ten związek wcale nie jest taki udany, jak twierdził. A teraz już jechał się z nią spotkać. Odebrał ją z plaży i pojechali do surinamskiej restauracji. Nie chciała mu się zwierzać ze swoich trosk, ale on nie ustępował. Wypróbuj mnie. Chciał słuchać, więc mówiła. Ja nie jestem w stanie codziennie tyle pracować po godzinach dla siebie, roznosić ulotki, chodzić po galeriach, kontaktować się ze szkołami i tak dalej. Jestem przemęczona i nadal nic nie znalazłam. To poproś go, żebyś przychodziła na dziesiątą. No co ty? Obruszyła się. Ja z nim jutro porozmawiam, obiecał i usiłował przytulić Jasmine. Przestań, ja nie chcę z tobą romansować. Zatrzymała go ponownie, jakże dziś wbrew sobie, wbrew własnemu ciału spragnionemu dotyku i przytulenia. Nie widziałem cię tak długo i nawet nie mogę się do ciebie przytulić. Bernardyn teraz udawał obrażonego, ale po prostu się z nią droczył. Słuchaj, skąd mam wiedzieć, że ty nie zrobisz tego samego, co ostatni mężczyzna w moim życiu? Jasmine była jednak poważna. To inna sytuacja, ja ci niczego nie obiecywałem. On też nie. I nagle go nie ma. Czy aby na pewno nie obiecywał? Sama nie wiedziała i nie chciała się teraz nad tym zastanawiać. Musiałabyś mnie czymś zawieść. I co? I potem nagle się do mnie nie odezwiesz więcej? Nie, ja ci powiem. A potem się ode mnie odwrócisz? Nie bój się popełniać błędów, dał za wygraną i odwiózł ją do domu. Wejdę z tobą, niech twój szalony współlokator widzi, że masz kogoś i bądź ostrożna. Znów jej się wydawało, że się o nią troszczy, a ona czuła się o niego zazdrosna, starając się odpychać to nieprzyjemne uczucie blisko serca, być może żołądka. Nie było między nimi prawie nic poza tą niewytłumaczalną, niewidzialną nicią bliskości, a nawet przyjaźni, o której myśli lepiej odpychać, nie wprowadzając złudnej nadziei.
To ludzie własnymi myślami doprowadzają się do szaleństwa. Wszystko zależy od tego, jak myślisz. Jego słowa były prawdziwe i o tym wiedziała. Doskonale zdawała sobie sprawę, że jej własne myśli, niczym brudna woda, zaleją ją, a ona nie potrafi tego powstrzymać. Tak, znała tę psychologiczną, być może też ezoteryczną teorię na temat samospełniającego się proroctwa, ale mimo jej wysiłków nic nie działało, by powstrzymać ten wodospad negatywnych, ciemnych wizji. Wszystko, co robiła, było niczym walka z żywiołem. Jeśli ktoś próbował powstrzymać wodospad, to być może by i ją teraz zrozumiał. Ona sama jednak nie rozumiała, skąd ciągle przerażające obrazy pojawiają się w jej głowie, zatem walczyła z nimi, czując, że jeśli ulegnie, czeka ją już zwyczajne szaleństwo.